Dobrze, mamy dzisiaj przed sobą jeden dokument. Dosłownie jedną stronę A cztery.
Mhm.
I na pierwszy rzut oka wygląda, wiesz, jak typowy techniczny bełkot. Same kody, normy, tabelki.
Coś, co zwykle odkłada się na półkę i zapomina.
Dokładnie. Ale my zrobimy coś innego. Potraktujemy to jak mapę skarbu. Chcemy sprawdzić, jaka historia, jaka innowacja i, co najważniejsze, jakie bezpieczeństwo kryje się za tą jedną nazwą. Egger O S B Flammex.
Tak, spróbujemy złamać ten kod, bo za tymi wszystkimi symbolami, no weźmy na przykład to B jeden D zero, kryje się coś naprawdę ważnego. Opowieść o tym, jak bierzesz coś tak, wydawałoby się łatwopalnego jak drewno.
No, paliwo idealne.
Właśnie. I zamieniasz to w tarczę, która może chronić ludzkie życie. Chcemy zrozumieć, co to naprawdę oznacza i dlaczego to jest tak fundamentalnie istotne.
W porządku, to zaczynajmy. Na zdjęciu, które mamy, widać stos płyt O S B. Każdy, kto był kiedyś na budowie, zna ten widok, prawda?
Tak, charakterystyczne sprasowane wióry.
Ale ta jedna płyta na samej górze, ona jest inna. Ma taką jasną, niemal białą, kredową powierzchnię. Co to jest?
To nadal jest płyta O S B, czyli płyta o wiórach orientowanych. Ale ta jasna powierzchnia to jest y, pierwszy sygnał, że mamy do czynienia z czymś specjalnym.
Aha.
Słowem kluczem jest tu Flammex w nazwie. To od razu sugeruje jej, że tak powiem, supermoc. Trudnopalność. Ta powłoka albo jakaś specjalna obróbka chemiczna to jest właśnie ta tarcza, o której wspomniałem.
Czyli to nie jest taka zwykła płyta O S B ze składu budowlanego.
Zdecydowanie nie.
Trudnopalne drewno. Wiesz, to nadal brzmi dla mnie jak, no, oksymoron. Coś jak sucha woda.
Hm.
No bo jak coś, co z natury jest paliwem, może powstrzymywać ogień?
I to jest właśnie, wiesz, całe piękno inżynierii materiałowej. My nie zmieniamy natury drewna. My modyfikujemy jego reakcję na, no, ekstremalne warunki.
Okej, czyli to nie jest tak, że ona w ogóle się nie zapali.
Nie, nie. W odpowiednio wysokiej temperaturze w końcu ulegnie zniszczeniu, to jasne. Ale kluczowe jest to, jak to się stanie. A właściwie jak długo to się nie stanie.
I jak bardzo ograniczy pożar.
Dokładnie. A dowodem na to nie są jakieś obietnice producenta, tylko twarde dane. Właśnie te ukryte w kodzie, który teraz rozszyfrujemy.
No to do dzieła. W dokumencie czytamy: Euroklasa B S jeden D zero zgodnie z E N trzynaście pięćset jeden jeden. Brzmi jak numer seryjny robota.
<laughs> Trochę tak.
Co to właściwie mówi architektowi, który projektuje, no nie wiem, nowe przedszkole?
To jest dla niego najważniejsza informacja na całej tej karcie. To jest uniwersalny, y, europejski język oceny bezpieczeństwa pożarowego. Każdy jeden znak w tym kodzie ma gigantyczne znaczenie.
Dobrze, to rozłóżmy go na czynniki pierwsze.
Zaczyna się od litery B, to klasyfikacja reakcji na ogień. Skala idzie od A jeden, czyli materiał całkowicie niepalny, na przykład skała.
Stal, beton?
Tak, do F, czyli materiał bardzo łatwopalny. I teraz uwaga, klasa B dla produktu drewnopochodnego to jest niezwykłe, ale to niezwykłe wysoki wynik.
A gdzie na tej skali byłaby taka zwykła płyta O S B? Taka bez flameksu.
Hmm, najprawdopodobniej wylądowałaby w klasie D.
A D oznacza?
Że w znaczący sposób przyczynia się do rozwoju ognia. Różnica między D a B to jest przepaść. To jak różnica między materiałem, który dolewa oliwy do ognia, a takim, który próbuje go gasić.
Rozumiem. Czyli w praktyce, gdy w pokoju wybucha pożar, ściana z tej płyty nie staje się od razu pochodnią. Ona walczy.
Walczy, opiera się, kupuje czas, a dla materiału z drewna klasa B to jest, wiesz, absolutny szczyt możliwości technologicznych.
Okej, to mamy B. A co z resztą kodu? Co oznacza S jeden?
S jeden odnosi się do dymu, od angielskiego smoke, i ten parametr jest, uwierz mi, często ważniejszy dla przeżycia niż sama odporność na płomienie.
Naprawdę?
Tak, skala jest trzystopniowa. S jeden, S dwa i S trzy. S jeden oznacza minimalną, bardzo ograniczoną produkcję dymu.
A to znaczy, że jest go po prostu mniej? Czy że jest, nie wiem, mniej gęsty, bardziej przezroczysty?
I jedno i drugie. Jest go znacznie mniej i jest mniej gęsty. Pamiętajmy, że w pożarze najczęściej nie zabijają nas płomienie, tylko dym i toksyczne gazy.
Tracisz orientację, nie możesz oddychać.
Dokładnie. Ludzie potrafią zginąć dwa metry od wyjścia ewakuacyjnego, bo wpadają w panikę w czarnym, gęstym dymie. Materiał z klasą S jeden to dosłownie kupowanie bezcennych sekund widoczności.
To jest różnica między ucieczką na oślep, a możliwością znalezienia drogi na zewnątrz.
Trafiłaś w sedno.
Dobrze, czyli B S jeden to mały udział w ogniu i mało dymu. A ostatni element to D zero.
D zero to jest, że tak powiem, wisienka na torcie bezpieczeństwa. Litera D pochodzi od angielskiego droplets, czyli krople.
Płonące krople?
Tak. Wyobraź sobie, płonący sufit z materiału, który pod wpływem ciepła zaczyna się topić i kapać. Każda taka płonąca kropla to jest jak mały napalm.
Wow.
Spada na podłogę, na meble, na ludzi i w ciągu sekund tworzy nowe ogniska pożaru. To jest koszmar.
Nigdy o tym nie myślałam w ten sposób. Że sufit może dosłownie zacząć na ciebie płonąć, to, To jest przerażające.
A klasyfikacja D zero oznacza, że to zjawisko po prostu nie występuje. Zero.
Zero płonących kropli.
Tak, materiał może się zwęglać, może ulegać zniszczeniu, ale nie będzie rozprzestrzeniał ognia w ten najgorszy, najbardziej podstępny sposób.
Czyli podsumowując, B S jeden D zero to nie jest żaden techniczny bełkot, to jest obietnica.
Dokładnie.
Obietnica, że ten materiał będzie walczył z ogniem, nie zadymi drogi ucieczki i nie będzie kapał ogniem. To już nie jest płyta, to jest aktywny element systemu bezpieczeństwa.
Właśnie. To jest idealny przykład, jak zaawansowana technologia przekłada się bezpośrednio na ochronę życia.
Okej, czyli mamy materiał, który w starciu z ogniem jest naprawdę skuteczny. To brzmi jak coś, czego nie używa się do budowy, no nie wiem, altanki na działce.
<laughs> Raczej nie.
Gdzie w takim razie architekci krzyczą: potrzebuję flameksu?
Wszędzie tam, gdzie ryzyko i konsekwencje pożaru są największe. Przede wszystkim budynki użyteczności publicznej, drogi ewakuacyjne, korytarze, klatki schodowe.
Szkoły, szpitale, przedszkola?
Dokładnie. Wszędzie tam, gdzie trzeba bezpiecznie i sprawnie wyprowadzić setki ludzi. Ale to nie wszystko. Ten materiał to jest jeden z kluczy, które, które umożliwiają prawdziwą rewolucję w budownictwie.
Rewolucje to mocne słowo.
Ale uzasadnione. Mówimy o wznoszeniu dziesięcio-, a nawet dwudziestopiętrowych budynków z drewna.
Drapacze chmur z drewna?
Tak, to już nie jest science fiction, to się naprawdę dzieje. A główną barierą zawsze było właśnie bezpieczeństwo pożarowe. Bez takich materiałów jak Flammex, które tworzą ognioodporne bariery, te ambitne ekologiczne projekty po prostu by nie powstały.
Czyli stosuje się je jako poszycia ścian, stropów? Okej, to wszystko brzmi naprawdę imponująco, ale poszukajmy haczyka. Gdzie jest kompromis? Ta cała ognioodporność musi mieć swoją cenę. Czy ta płyta jest, nie wiem, dwa, trzy razy droższa od standardowej?
To jest bardzo ważne pytanie. Oczywiście, jest droższa, technologia kosztuje.
No tak.
Ale trzeba na to patrzeć szerzej, w kontekście całego budynku i wymogów prawnych. Czasem zastosowanie takiej płyty pozwala uniknąć innych, znacznie droższych systemów przeciwpożarowych, na przykład skomplikowanych instalacji zraszaczowych. A czasem jest to po prostu jedyny sposób, żeby w ogóle spełnić normy dla danego obiektu.
A co z obróbką? Wymaga specjalnych narzędzi?
A tu jest dobra wiadomość. Nie ma wielkiej filozofii. Tnie się ją i montuje bardzo podobnie jak standardowe płyty. Jest odrobinę gęstsza, może cięższa, ale nie wymaga to rewolucji na placu budowy. Kompromis leży więc głównie w cenie,
Ale to cena za bezpieczeństwo.
na którym, jak wiemy, często nie można oszczędzać.
To ma sens. W karcie produktu widzę też e, różne opcje wykończenia krawędzi. Jest krawędź prosta, czyli square edge, i profil piórowpust, tongue and groove.
Tak.
To tylko detal montażowy, czy to ma jakieś głębsze znaczenie?
O, To jest detal, który całkowicie decyduje o przeznaczeniu płyty.
Aż tak?
Zdecydowanie. Płyty z prostą krawędzią są świetne na duże, pionowe powierzchnie, czyli na ściany. Montuje się je na styk, jedna obok drugiej. Prosto i szybko.
Okej.
Natomiast profil piórowpust to jest rozwiązanie e, bardziej wyrafinowane.
Czyli jedna płyta wchodzi w drugą, zazębiają się?
Dokładnie. Każda płyta ma z jednej strony taki wystający element, czyli pióro, a z drugiej wgłębienie, czyli wpust.
Mhm.
Dzięki temu tworzą idealnie równą, sztywną i, co ważne, bardzo szczelną płaszczyznę. To jest rozwiązanie stworzone do podłóg i dachów. Cała powierzchnia pracuje razem, obciążenia się równomiernie rozkładają, nie ma efektu klawiszowania.
A to jest kluczowe, żeby potem płytki nie pękały.
No właśnie, nikt nie chce, żeby panele podłogowe czy płytki pękały, bo podłoże jest niestabilne.
Widzę też różne grubości w tabeli, dwanaście, piętnaście, osiemnaście milimetrów. To chyba nie jest tak, że wybieram grubszą, bo będzie solidniej?
Absolutnie nie. Tu nie ma miejsca na wydaje mi się. To jest czysta inżynieria.
Czyli matematyka.
Twarda matematyka. Za każdym milimetrem stoją konkretne obliczenia wytrzymałościowe. Grubość płyty dobiera projektant na podstawie tego, jakie obciążenia ma ona przenosić i jaki jest rozstaw belek pod nią.
Rozumiem.
Do usztywnienia lekkiej ściany działowej wystarczy dwanaście milimetrów. Ale jeśli ta płyta ma być podkładem podłogowym w biurze, gdzie będą stały ciężkie regały,
I będzie duży ruch.
no właśnie, to wtedy potrzebna będzie płyta osiemnastomilimetrowa, a może nawet grubsza. Wybór złej grubości to, no, prosta droga do katastrofy budowlanej.
Na dole dokumentu jest jeszcze jedna ciekawa informacja. Miejsce produkcji. Fabryka Egger w Radaucji w Rumunii.
Tak.
To jakoś tak osadza ten super nowoczesny produkt w konkretnym miejscu na mapie Europy.
Tak, i to pokazuje, jak działa współczesny przemysł. Egger to austriacki gigant, ale swoje wyspecjalizowane zakłady ma w wielu krajach. A fabryka w Radaucji to jeden z najnowocześniejszych zakładów obróbki drewna w tej części Europy.
Czyli to nie jest anonimowa płyta made in gdzieś tam.
Dokładnie. To produkt wytworzany w Europie, według europejskich norm i pod ścisłą kontrolą jakości.
A więc, co nam ostatecznie mówi ta nasza mapa po jej rozszyfrowaniu? Zaczęliśmy od jednej dość nudnej kartki papieru.
A odkryliśmy historię o ujarzmianiu ognia. Dowiedzieliśmy się, że Egger O S B Flammex to nie jest po prostu płyta budowlana. To jest zaawansowany produkt inżynieryjny zaprojektowany z myślą o ratowaniu życia.
A jej kod B jeden zero D to nie jest przypadkowy ciąg znaków.
Nie, to jest opowieść w pigułce.
Opowieść o kupowaniu czasu w trakcie pożaru, o zapewnianiu widoczności i o tym, żeby ogień nie rozprzestrzeniał się w niekontrolowany sposób. A cała reszta grubości, profila?
To dowód na to, że jest to narzędzie precyzyjnie dopasowane do konkretnych, bardzo wymagających zadań. Tam, gdzie nie ma miejsca na kompromisy.
Właśnie. Ten materiał pokazuje, jak coś tak tradycyjnego, pierwotnego jak drewno można przekształcić w produkt o ekstremalnym poziomie bezpieczeństwa. To skłania do zastanowienia, jakie inne zwykłe materiały wokół nas, w naszych domach, samochodach, ubraniach przeszły podobną cichą rewolucję.
Hmm.
Jakie zaawansowane, ukryte właściwości w sobie kryją i w jaki niewidoczny sposób każdego dnia dbają o nasze bezpieczeństwo, a my nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy.